Na naszym ostatnim wyjeździe na Bali pojechaliśmy na Diamond Beach, jedna z najbardziej urzekających plaż na świecie. Ale zejście na tą plażę było po pionowym klifie, naprawdę wyglądało to dosyć groźnie. I w momencie, kiedy schodzimy na dół, jedna z naszych uczestniczek dostała ataku paniki. I powiedziała, zaczęła się trząść jak trusia i że nie da rady zrobić kroku. Co zrobiliśmy? Dotarliśmy do emocji i je uwalnialiśmy jedna po drugiej. Tam były chyba, nie wiem, 4 zablokowane paniki. I słuchajcie, uwolniliśmy i dziewczyna zeszła z dystansem, ale nie jakby odważnie była w stanie stawić czoła swojej niepewności, ale już nie było paniki, czyli wystarczyło uwolnić zablokowane emocje i efekt był piorunujący. Ona natychmiast w czasie rzeczywistym z trzęsiawki odważnie zeszła w dół, odważnie wróciła na górę i doświadczyła piękna tej plaży na dole.